Jest ona napisana na blogu użytkownika Mały Fan FNAF, a nosi tytuł PUZNO! Jesteście na to gotowi? Przeczytać wam? Było już puzyno! Siedziałam przy komputerze i sobie grałam, przecinek, nagle ni stąd, ni zowąd zobaczyłam postać w rogu mojego pokoju. Miał białą bluzę nasiąkniętą krwią, czarne spodnie, trampki i włosy, skórę miał białą jak ściana. Błękitne oczy, które były otoczone czernią oraz wielki wycięty wieczny uśmiech, w ręku trzymał nóż kuchenny, przecinek. Powiedział, przecinek, słonko, czemu nie śpisz, jest już późno, chodź po lorze, spać. Wtedy zaczęłam uciekać, a on znowu powiedział, a rozumiem, chcesz się pobawić trochę. No dobrze, pobawmy się w chowanego, chyba w chujanego. Ja szukam, liczę 10.9.8.7.6.5.4.3.2 1. Kurwa, schowam czy nie szukam cię. Co było dalej? No cóż, znalazł mnie w ogródku. Gdy mnie złapał, przytulił mnie mocno, trzymaj z ręce i powoli cio gardło nożem, mówiąc, idź już spać.